LuckyAquarium, dobry wieczór. Update mojego dużego baniaka. Co tu się podziało? Ano, niewiele. Stopniowo, małymi kroczkami, powolutku wracam do nawożenia EI. Obecnie dawkuję połowę tego, co kiedyś i rośnie. Dużo tutaj nie powiem. Rośnie, rośnie wszystko, co widać. Co się zmieniło? Zmieniło się... Plaża się zmieniła. Plaża się zmieniła w brak plaży, to znaczy piasek dalej jest, ale on jest czarny już teraz wszędzie. Ten kawałek, gdzie był złoty piasek, troszeczkę obsadziłem, więc Monte Carlo tutaj weszło. Sagitaria sobie sama weszła. Ten chwast się niestety pleni niesamowicie szybko. <clears throat> Ale kto ma, ten wie, kto nie ma, niech uwierzy. Znalazłem gdzieś tam w zakamarkach mojego akwarium trochę tej tutaj staurogyny Montevelo, przepraszam, Portovelo i dosadziłem te chyba 3 sadzonki tutaj w tym miejscu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Były w bardzo kiepskim stanie, one tam trochę były przyduszone przez sagitarię w tylnej części akwarium, ale to, co mi się udało wyskubać, to wsadziłem tutaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, Monte Carlo planowo tutaj się rozrośnie. Planowo będzie to wyglądało tak jak z tej strony. Ja tu poczyniłem mały błąd w tym akwarium. Posadziłem parwulę i mikranterum bardzo blisko siebie i one zaczęły na siebie włazić. Czy ja z tym coś zrobię? Nie, chyba nie. Ja to tak zostawię, bo naprawdę skubanie parwulki z pomiędzy mikranterum to naprawdę jest robota chirurgiczna. Według mnie bez sensu. Ja to pozostawię jako doświadczenie moje takie małe. Zobaczymy, która roślina tutaj wygra w tym bezpośrednim starciu. A może będą rosły po prostu same między sobą. Nie wadzi mi to, nie przeszkadza mi to w ogóle. Nie chcę mieć tutaj jakiejś aptekarskiej dokładności co do rozkładu roślin. Mój cały aquascaperski plan i tak szlag trafił, bo skarpa się rozjechała pod wpływem i rozrostu roślin i no, zwykłej grawitacji. Nie wygląda to wszystko tak, jak miałem w jakimś tam zamierzeniu.
Ale mi się podoba. Wrócę po prostu chyba do planu mocno zarośniętego baniaka i niech sobie rośliny robią co chcą. Mech na korzeniu widać odrasta, no ale są tutaj takie placki brązowe jeszcze. Nie ruszam tego, nie dotykam. Mech zostawiam w świętym spokoju. Przycinanie tego w tak zarośniętym baniaku naprawdę jest udręką straszną, bo ten mech włazi wszędzie, w każdą szczelinę, wyłapać to jest bardzo ciężko. Ja nawet stosowałem swój stary filtr jako taki tylko odkurzacz do mchu przy przycince, ale nie miało to stuprocentowej skuteczności. Zawsze jakiś kawałek gdzieś tam się urwał i poleciał z prądem wody gdzieś w róg, gdzieś między inne rośliny i tam sobie dynda do dzisiaj. Nie zależy mi na tym, żeby to łapać. To nie będzie sterylnie piękne akwarium, takie, gdzie jest jakiś rzeczywiście super wypasiony aquascape. Nie mam do tego ręki, nie mam do tego cierpliwości, nie mam do tego oka. Niech sobie rośnie wszystko, jak temu się podoba. Jedyne co tutaj robię, no to docinam alternatery, żeby się trochę lepiej zagęściły. One nie rosną aż tak szybko, więc potrzebują trochę czasu. No i mocno tnę Aponogetona. To bydle naprawdę jest mega szybkie. Ja 2 razy w tygodniu wycinam 5-6 takich największych liści, albo tych, które gdzieś tam mi się wykręcają nie w tę stronę, w którą ja bym je chciał. I to się mniej więcej ogranicza cała moja ingerencja w to akwarium. No oczywiście podmianki i generalna uwaga na to, co się dzieje dookoła. Niezbyt dobrze mi ostatnio rośnie Pogostemon erectus w tym akwarium, więc go mocno ściąłem. Ja przy przycince zawsze, już kiedyś o tym wspominałem, zostawiam sobie parę pędów nieciętych, żeby po prostu obserwować, co się z tą rośliną dzieje. Może jakieś wnioski z tego wyciągnie. No ta alternatera tutaj wygląda pięknie. Liście są już trochę położone, bo jest bardzo późno, już powinno być światło zgaszone, ale na potrzeby nagrania filmu jeszcze zostawiłem to światło troszeczkę dłużej. Troszkę mnie nie martwi, ale zaskakuje ten drobny pyłek. To są bąbelki takie malutkie i teraz nie wiem, znaczy nie wiem, no nie jestem do końca pewny, czy to jest CO2, czy to jest tlen z roślin bąblujących tutaj dosyć obficie. Troszkę się jeszcze bawię z CO2.
Żeby niezbyt pędzić te rośliny, ale jednak żeby trochę tego bąblowania było. Ja nie uważam za indykator po prostu mocnej fotosyntezy. Staurogyne repens wygląda fantastycznie. Nie ciąłem go jeszcze od posadzenia i wygląda tak. Dla tych, którzy chcą mieć krewetki jakiekolwiek w ogólnym akwarium, szczególnie z większymi rybami, które te krewetki potencjalnie mogą zjeść, to polecam tę roślinę jako kryjówkę. Tutaj zawsze jakąś krewetkę znajdę. Zazwyczaj nie jedną, tylko kilka. Nie wiem, czy teraz też coś tutaj będzie widać. <clears throat> Ale zazwyczaj jak zaglądam, jakieś krewety tutaj są. CO2 obecnie leci dosyć sporo i na pewno je troszeczkę przykręcę, ale mi tak zawsze się dzieje, że po podmianie wody instalacja też jakoby wyrównuje ciśnienie. Przynajmniej taki jest mój wniosek, może to jestem w błędzie, ale tak mi to wygląda, że ta ilość gazu wylatującego z dyfuzora, ona się zmienia po podmiance. No i tak to wygląda. Doszło tutaj na środek na tyle mikrozorium z mojego małego akwarium. Po przygodzie z nowymi mieszkańcami malucha to mikrozorium postanowiłem przenieść tutaj. Takie zostawię, nie ruszam, niech sobie rośnie. No i lotos mi pięknie odbił. Wreszcie ten mój lotos odbił. Długo, długo czekałem na jakieś konkretne duże liście, ale to, co wyrosło, bardzo mi się podoba. To są już praktycznie liście wielkości dłoni. Kilka dużych strzeliło do góry. Kilka nowych wyrasta z bulwy. Także to wszystko ładnie wygląda. Więc jestem póki co zadowolony z tego zbiornika. Tutaj wszystko jest ok. Na tej alternaterze, przepraszam. Nic się wielkiego nie dzieje. Trochę jest tych liści skarłowaciałych takich na szczytach. To pewnie przez braki, ale to pewnie przez wahania nawożenia. No jak większość z nas wie, rośliny dopiero po jakimś czasie pokazują, co się dzieje nie tak. Ale tym się za bardzo póki co nie stresuję.
Myślę, że ta roślina sobie spokojnie odbije i będzie wyglądać tak, jak powinna. Kryptokoryny ładnie rosną. Tutaj było bardzo niewiele. Po restarcie zbiornika to dosłownie były dwie sadzonki malutkie. Zgubiły wszystkie liście, jak to często kryptokoryny mają. Nowe liście odbiły już naprawdę w bardzo dobrym stanie, dobrej kondycji. No i tyle. Chyba. Nic nowego nie doszło. Parę helenek tylko dokupiłem, bo rozdętki mi się tutaj rozpanoszyły strasznie. A helenki, które mam w małym akwarium, jeszcze nie są dość duże według mnie, żeby je wpuścić tutaj, żeby walczyły z tymi większymi rozdętkami, więc dokupiłem chyba 4 sztuki. One dadzą radę. Już zauważyłem gdzieś jaja tych helenek, więc to chyba wszystko idzie w dobrym kierunku. Jedyne zmiany, które planuję, może nie w najbliższym czasie, ale za może kilka tygodni, to ten łuk, ten korzeń przerobić troszkę, zdjąć z niego mech. Po prostu mam dość bawienia się z mchem, z jego przycinką i tym całym syfem, który się z tym wiąże. I po prostu na ten korzeń prawdopodobnie położę Anubiasa Nana Mini, czy też Mini Nana. Będzie na pewno roślina dużo łatwiejsza w obsłudze. Mech jest super, jeśli ma się typowo mechate akwarium z jakąś dużą płacią tego mchu, gdzie nie trzeba się tak martwić, czy on się mocno rozrośnie, czy nie, czy będzie wisiał, czy będzie sobie dyndał, pływał, czy tam pod nim się będzie coś działo, gniło, czy nie. Trochę mi miłość do mchu przeszła. Po prostu jest za wąski ten korzeń. W starej aranżacji tam był korzeń dużo grubszy. Ten mech mógł rosnąć jak chciał. Tak też robił. A tutaj chyba nie do końca mi się to będzie podobało, aczkolwiek nie wiem, zobaczę. Poczekam, zobaczę. Akwarystyka uczy cierpliwości, więc mi się nigdzie nie spieszy. Doświetliłem tylną ścianę, o czym kiedyś wspominałem, ale doświetliłem ją nietypowo, bo doświetliłem kolorowo. Więc ja po prostu na tył ramy w tym akwarium przykleiłem taśmę LEDową, wielokolorową z pilotem, żeby jeszcze był taki bajer, i ona zmienia kolory. Ja Używam jednego koloru, który teoretycznie na pilocie wygląda jak żółty, w praktyce on jest zielony. I wygląda to tak jak teraz. Na kamerze troszeczkę inaczej niż w rzeczywistości. Tam jest taka lekko zielona, żółta poświata. Kolory można zmieniać z pilota. To postaram się pokazać. Pyk, o, tu jest na czerwono. Praktycznie wszystkie możliwe kolory tęczy. Niebieski. Fakt, że przy tych różnych kolorach wygląda to bardzo cukierkowo i nie podoba mi się chyba żaden z tych kolorów. O, teraz jest teoretycznie biały, no ale przy LEDach RGB to po prostu są wszystkie zapalone. Mnie najbardziej odpowiada żółty. Żółty wygląda tak. Najbardziej neutralnie. Kamera, no widzicie, jak wygląda na kamerze. W praktyce jest troszeczkę bardziej zielonkawy ten odcień. Bez podświetlenia jest tak. A z podświetleniem w mojej ulubionej konfiguracji tak. Więc mniej więcej jest to efekt taki, który chciałem. Tak to miało być. No i to akwarium powoli dochodzi do takiego momentu, gdzie mnie satysfakcjonuje. Dwie rzeczy, które mi w tym akwarium nie wyszły. To znaczy dwie rośliny, których nie udało mi się wyhodować tak, jakbym chciał. To jest Ludwigia repens. To było moje drugie podejście do tej rośliny i nie bardzo wyszło. Kiepsko mi rosła ta roślina, ale to też moja w tym wina, bo posadziłem ją w momencie jakby przejściowym akwarium, przejściowym na nawożenie i tutaj były spore wahania. Jeszcze te moje wypadki z temperaturą, grzałką i z innymi rzeczami, kiedy mi padło parę rybek. No i nie udało się. Może mi zabrakło cierpliwości, żeby te rośliny przetrzymać, aczkolwiek rosła też w tym miejscu, gdzie najwięcej cienia daje Aponogeton. A druga rzecz, druga roślina, która mi nie wychodzi, ale jeszcze nie zrezygnowałem, to jest Vallisneria.
Ja teraz przepraszam, zapomniałem jej dokładnej nazwy, Vallisneria coś na ty. Ale ona tam jest z tyłu, jeszcze próbuje żyć, ale nie bardzo. No ona już tam jest dosyć długo, powinna mieć około 30 cm, a ja tam widzę tylko takie skrawki, może 10 cm w porywach. Tutaj przybliżę. Ona tam jest i nie rośnie. No może jeszcze odbije, zobaczymy. Co mnie troszeczkę dziwi, no bo Vallisneria spiralis, którą miałem wcześniej, ona rosła bez problemu i z nawożeniem, i bez nawożenia w małym, dużym świetle, a ta rosnąć nie chce. Poza tym wszystko jest tak jak widać. Nie mogę chyba nic narzekać tutaj, także dzięki za uwagę i pozdrawiam.